Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zacząć robić ubranka na szydełku, w tym sensie, że jeżeli proszą Was, żeby zrobić załóżmy trzydzieści oczek łańcuszka, jak w naszym projekcie, który realizujemy razem na wspólnym wyzwaniu grupowym, żeby nie skręcał się ten łańcuszek, nie musicie się martwić, jest bardzo prosta sztuczka, trik na to, także zapraszam Was, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak przyjemnie zrobić długi łańcuszek, połączyć go razem, żeby nie był skręcony. Ja zawsze zaczynam robótkę od Magic Ringu, później sobie zaciągnę. Wykonam sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wyciągam troszkę pętelkę z naszego oczka łańcuszka, wyciągam szydełko i wbijam się szydełkiem w nasze pierwsze oczko łańcuszka. Upewniam się, że łańcuszek, który mamy do tej pory, nie jest skręcony. I on będzie nam trzymać właśnie naszą formę i wykonujemy dalej tyle, ile proszono nas we wzorze właśnie, żeby wykonać oczek łańcuszka. Czyli tutaj było trzydzieści, załóżmy siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści i zakończamy oczkiem ścisłym. Tutaj sobie wcześniej zaciągnę tą pętelkę. Opa. Oczkiem ścisłym i możecie przechodzić do następnego rzędu. Jak widzicie, łańcuszek nie jest skręcony, będzie idealnie równy i będziemy wykonywać dalej półsłupki w naszej robótce. Oczywiście trzydzieści oczek łańcuszka to tutaj był przykład, bo spodnie są dłuższe, yy, szersze, ale chciałam Wam pokazać właśnie, jak zacząć ubranka. No i potem wykonujemy normalnie już półsłupki według naszego projektu, że nie musicie się martwić, kręcić tym łańcuszkiem, żeby zrobić idealnie równe kółko, łącząc właśnie ze sobą boki. No i dalej wykonujecie właśnie już półsłupki w naszym projekcie, żeby stworzyć ubranie. Także mam nadzieję, że taka wskazówka, jak połączyć ze sobą dwa końce właśnie wykonanego łańcuszka przez Was, żeby nie były one skręcone, Wam się spodoba. Będziecie z tego korzystać. I zapraszam Was na drugi filmik, w którym pokażę Wam właśnie, jak wykańczać ubranka za pomocą oczek rakowych. Zapraszam serdecznie, dziękuję za lajki, komentarze i subskrypcje. Pozdrawiam, cześć!